Łukasz, niemoc wasza trwa. Łomot w Jastrzębiu 1-12. Dzisiaj już zdecydowanie lepsza postawa, ale znowu porażka. Ta końcówka, no naprawdę emocjonująca, te ostatnie 3 minuty to tak naprawdę kwintesencja tego spotkania. Czego zabrakło?
To na pewno nie jest tajemnicą, że od meczu z Unią Oświęcim nie reprezentujemy formy, na jaką wszyscy oczekują i my przede wszystkim. Nie wiem, nie chciałbym tutaj zganiać na trenera czy na zawodników. Wszyscy musimy się wziąć do kupy. Najłatwiej jest oczernić albo poszczególnych zawodników, albo trenera. Wszyscy jesteśmy jednością i musimy w jedną stronę iść. Dzisiaj myślę, że pokazaliśmy, że już ten kryzys mija. Mam nadzieję, że w meczu Katowicami w końcu przyjdzie szczęście i zaczniemy wygrywać.
Łukasz, nie o to chodzi, że gracie po prostu źle, tylko 2-3 błędy decydują o tym, że po prostu przegrywacie mecze. Dzisiaj znowu dwie wykładki dla rywali, rywale to wykorzystują, strzelają dwa gole i daje im to zwycięstwo.
No musimy niestety nad tym popracować, bo z taką drużyną jak GKS Tychy, Cracovia, Sanok, te dwa błędy wystarczą do tego, żeby przegrać spotkanie. Później tam wystarczy przy broni bramkarz, oni się bardzo dobrze bronią i nie da się dogonić wyniku. No dzisiaj brakło trochę szczęścia.
Powiedz tak szczerze, zakładaliście taki wariant jak ten, który się wydarzył dzisiaj w końcówce meczu, czyli zjeżdża bramkarz, gracie z przewagą dwóch zawodników i ostatnie 2 minuty to jest ryzyk fizyk, albo wejdzie, albo nie?
Nie, no na pewno nie zakładaliśmy. Chcieliśmy w tej drugiej tercji już strzelić jakiegoś kontaktowego gola, nie udawało się. No nie wiem, czy to jest spowodowane brakiem szczęścia, może jeszcze brakuje troszkę świeżości. No <laughs> tak jak powiedziałem, nie zakładaliśmy na pewno takiej nerwówki. Chciałem zaapelować do kibiców, żeby byli z nami. Wiem, że mają prawo się na nas gniewać, ale nie może być też takiej sytuacji, jak schodzi jakiś nieczeźwy kibic i wyzywa Władka Lukę, poszczególnych zawodników, obraża go. Jeszcze było 20 minut, jeszcze, a co by było, jakbyśmy strzelili jeszcze dwie bramki? Wtedy by przyszedł i by go poklepał? Nie mówię to oczywiście, broń Boże, do wszystkich kibiców, bo mamy świetnych kibiców i nieraz to pokazali. Apeluję do wszystkich prawdziwych kibiców, przyjdźcie na mecz z Katowicami, jesteście naszym szóstym zawodnikiem.
Jeszcze takie ostatnie pytanie. Zmienione w ogóle piątki w tym spotkaniu, zmienił się również trener. Według Ciebie to też nie było takie zaskoczenie w kilkanaście godzin zmienić po prostu ustawienie zespołu, żeby zafunkcjonowało tak, żeby dzisiaj było zwycięstwo?
Nie, powiem tak, że w naszej sytuacji już chyba nic nie ryzykowaliśmy. No, przegrywając 12-1, moim zdaniem bardzo dobrze trener zrobił, że pomieszał piątki i mam nadzieję, że to zaskoczy, bo to też trzeba zgrania. No, praktycznie w tym ustawieniu trenowaliśmy jeden trening. Że i tak nie wyglądało to źle, a mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Przed Wami mecz z Katowicami już w piątek, wielka mobilizacja wśród kibiców. Wy też jakoś tak mobilizujecie się w taki sam sposób jak oni. Oni po prostu Was nakręcają tą swoją budową na ten mecz?
Oczywiście, no, dochodzą nas sygnały, że będą kibice, bardzo się z tego cieszymy. Na pewno zawsze w tamtym roku, 2 lata temu nam pomagali. Myślę, że to dodatkowo nas zmobilizuje, a już nie muszę chyba dodatkowo mówić, z kim gramy. GKS Katowice to jest taki szlagier. Wiadomo, że dzieli nas tylko rzeka i trzeba udowodnić, kto jest lepszy.